Siemano, dzisiaj taki krótki filmik wyjaśniający czy też ośmieszający stronę lateksową, wszystkie te komentarzyki, które dostałem, ale na samym początku muszę wspomnieć, że Ryża Pała, czy tam Ruda Szmata, jak go nazywam, non-stop Bęcki dostaje raz po raz. Został ostatnio przyłapany na próbie nagrywania Konona w hospicjum. No już ja nie muszę mówić, jak bardzo to jest obrzydliwe i jak bardzo to pokazuje jego wojerystyczno-fetyszomenelskie zapędy, do jakiego stopnia się potrafią rozkręcić. No ale został przyłapany, prawdopodobnie też będzie to jakoś karane, no bo podawał się za opiekuna tutaj Krzyśka, gdzie no nim tak naprawdę chyba nie jest prawnie nawet. No i dochodzi jeszcze kwestia filmu na kanale Zbigniewa Stonogi, gdzie ten prowadzi wywiad z Olgierdano no, na temat całej tej sytuacji, tego co Kononowi zrobiono. To już jest taki poziom kompromitacji, pokazania swoich prawdziwych motywów, prawdziwej twarzy, że naprawdę będziesz Sławek, Rafałku, Arońku, Mariolko, Dorotko, wszyscy będziecie bardzo, bardzo sławni na całą Polskę. No i w sumie tak szczerze mogę się spodziewać, że Sławuncio za ileś lat skończy tak samo jak Konon po tych wszystkich benzocyklach, benzoszałów. Będzie miał tak rozrobiony mózg, że będzie non-stop walił w nachy. No i teraz lecimy z wyśmiewaniem lateksowych komentarzy. Radzę publicznie nie używać określenia szmata. Ojoj, przepraszam bardzo, bo pan mieszkający w górach, taki centaur, no się może obrazić, bo mu będzie bardzo smutno, jak ktoś pokaże prawdziwe jego zapędy i to nie tylko odnośnie do całej sytuacji z Kononem, ale tego, jak nękał na przykład Bogu ducha winnych ludzi w Berlinie, jak nękał właśnie Olgierdano, jakieś te bzdurne kompletnie plakaty, wręcz takie obelżywe, mocno rozklejając na jego temat w jego rodzinnym mieście. Kradzież pieniędzy podatnika, czyli no niepłacenie podatków i nieogarnięcie ubezpieczenia dla Konona, co jest równoznaczne z tym, że my płacimy za jego leczenie i cały wojerystyczno-fetyszomenelski umysł Srawcia, jakby ktoś pokazał, no będzie panu z gór bardzo smutno i bardzo, bardzo go za to przepraszamy.
Druga sprawa, że ludzie, którzy szkolną oglądali, są pośrednio winni tej sytuacji. To wyście ich stworzyli, doprowadzili popularności. No to jest akurat seria podobna takich komentarzy u mnie, że właśnie zwalająca winę na ludzi, ludzi spoza tego kręgu Srafcia, że to oni doprowadzili Konona i Majora do stanu wegetatywnego lub śmierci. Ale ja muszę powiedzieć, że naprawdę nie można zestawiać ze sobą z jednej strony sytuacji, w której ktoś jakiś nawet bzdurny kompletnie komentarz typu, nie wiem, gruby knur napisał gdzieś tam na YouTubie, gdzie Konon nawet tego by nie przeczytał nigdy, a sytuacją, w której człowiek jest przez lata nękany, nagrywany 24 na dobę non-stop i to we własnym domu. To większość jakichś bzdurnych komentarzy tego typu nigdy nawet do Konona nie trafiła. I jakieś to, że ktoś jakiś słówek użył, to, że ktoś coś tam sobie napisał, to nic nie znaczy zupełnie. A na pewno w porównaniu do tego, co Srafcio zrobił. Ale właśnie to jest ciekawe, że dlaczego nie zrobiono nic, albo tak naprawdę bardziej prowokowano takie sytuacje, że nie zrobiono nic w celu kasowania tego, nazwijmy to, hejtu, wszystkich, ogarnięcia wszystkich tam sytuacji typu malowanie domu, czy tam oblewanie gównem bramki domu, samochodu Konona. Dlaczego nikt nic z tym nie zrobił tam, po tej stronie tej ekipki? A no tak, może to trzeba było monetyzować, może trzeba było z tego kasę zarabiać, bo filmy tego typu, takie z dymami, się bardziej wybijają. Należy przypomnieć, że ani razu kamery, które zostały zainstalowane przez opiekunoprawców, nie wyłapały nigdy sprawcy tego typu zdarzenia, tego właśnie dewastacji. I takie głupoty to naprawdę sobie w 4 litery możemy wsadzić. Wójcik, Kołodziej, Fiodor, King Diamond, oprawcy. No może oprawcy co najwyżej starego tego człowieka, który tam prawdopodobnie ma nawalone coś pod kopułą i to coś pochodzi z nachów menelskich. A poza tym jeszcze wracając do tego typu komentarzy, że to fani i ponoć ja wyzywałem tam Konona czy Majora, no nikt nigdzie tutaj żadnego dowodu nie przedstawił, że ja kogoś tam niby wyzywałem, czy jakieś donaty wysyłałem, czy gównem kogoś tam oblałem, czy czyjąś rzecz. Nikt nigdzie takiego dowodu nie ma i nie ma takiego po prostu dowodu, bo nigdy taka sytuacja nie miała miejsca. Ja w taki sposób się nie zachowywałem, ani jak cały proceder oglądałem za dzieciaka, Ani teraz, ani nigdy. Po prostu takiej sytuacji nie było i proszę mi taki bzdur nie mówić, że to niby ja za coś tutaj odpowiadam. Te dwa komentarze zupełnie nie mają żadnej treści tak naprawdę. No może ten drugi tego użytkownika Seeker ma nieco więcej. No ale ja ci, człowieku, mogę powiedzieć, że ty mi nie będziesz rozkazywał, co ja mam sobie oglądać, bo ty sam prawdopodobnie oglądasz jakiś kompletny brain rot o Skibidi Toilecie non-stop 24 na dobę. I ja mam to gdzieś zupełnie, ja się w to nie mieszam, okej? Nawet możesz jakieś filmy o nachach menelskich oglądać i mnie to też nie będzie interesowało, pod warunkiem, że nie będziesz kogoś, żeby zdobyć te nachy, wykorzystywał, czy nie będziesz jakichś rzeczy takich robił, jak twój prawdopodobnie pan i władca z gór. Komentarz twierdzący, że ekipka MCZ nie jest żadnymi oprawcami, no kolego, jakoś to tak było, że jeszcze w 2019, czy tam w tych złotych latach, powiedzmy, Konon był się sam w stanie utrzymać, dostawał na przykład od Fiodora całość kasy, która wypłynęła jako donaty na lajtach i nie miał z tym żadnego problemu. Sami lokatorzy sobie kupowali jedzenie w Zodiaku, Major płacił sobie rachunki tam i żył w jakiś sposób ogółem, prowadził działalność gospodarczą. Nie przekłamuj rzeczywistości po prostu, okej? Nie płacz jak wszyscy, tylko zapłać rachunek w szpitalu za knura. No nie wiem, no ja mogę to samo powiedzieć odnośnie do ciebie, nie wiem, że mi się nie będzie chciało płacić na przykład rachunku za to, że twoja stara po udarze trafi do szpitala czy coś takiego. No też taką bzdurę mogę powiedzieć. Chore jest po prostu dla mnie to, że ludzie, którzy czerpali setki tysięcy złotych z całego tego procederu, nie byli w stanie paru złotych na ubezpieczenie zapłacić dla Konona. No to jest dla mnie jakiś absurd, że tam nie było w ogóle nic ogarnięte. Skoro niczego nowego nie wnosisz, to po co zaśmieszasz YouTube'a, gadasz to, co każdy wie. No najwidoczniej gadam to, co nie każdy wie, bo niektórzy tutaj mają bardzo poważne upośledzenie umysłowe i nie są w stanie odróżnić rzeczywistości od fikcji, od swoich chorych wymysłów. Chociaż może powinienem i w liczbie pojedynczej mówić, no bo to prawdopodobnie jedna osoba taka mieszkająca pod słowacką granicą pisze tę bardzo, bardzo dużą część przynajmniej tych komentarzy. Taką tutaj tendencję widać. Ja tutaj widziałem jeden komentarz taki, powiedzmy, quasi lateksowy, no to 10 łapek w górę miała akurat tyle samo, mój film miał łapek w dół, więc każe mi to przypuszczać takie rzeczy. No ten człowiek to naprawdę nie wie chyba, nie zdaje sobie sprawy, jaką wagę mają jego czyny.
I jak dojdzie co do czego, jak wyrok zapadnie, to ile będzie musiał odsiedzieć i ile zapłacić za całą tą patologię, jaką wytworzył. Oni nie są opiekunami, jak chcesz pomagać, to pomagaj, a judzi ci kłamać. No, dosyć ciekawy komentarz o dosyć ciekawej treści, publikowany przez dosyć ciekawą osobę, no prawdopodobnie jakąś nietypową, ale to już tak naprawdę teraz na poważnie nietypową, bo to tak trochę to wygląda. No oczywiście tak napisany, jakby zupełnie nie miał związku, styczności żadnej z moim filmem, no bo zupełnie co innego w filmie twierdzę, tak? Uwaga, teraz będzie komentarz normalny, ja nie mam tutaj zamiaru wyśmiewać tej osoby ani ten, bo prawdopodobnie nie jest lateksem. W hospicjum nie leczą, to jest placówka opiekuńcza, nie słuchaj, co lateksy bredzą. No właśnie nie powielam tego, co lateksy bredzą, na co dowód jest w postaci tego filmu i poprzedniego filmu, tego jak ja tam po nich jadę. Natomiast twierdzę, że Konon być może wyzdrowieje, że nie jest tak źle, tak tragicznie bardziej, no bo źle jest, ale nie jest tak tragicznie, jak twierdzą wszyscy tutaj. Dlatego, że ludzie popadają ze skrajności w skrajność i tutaj przedstawiają tak tą sytuację, że Konon zaraz umrze i będzie tutaj koniec zupełny, jak jakoś od grudnia 24 roku, no tego końca jeszcze nie było, więc no bez przesady, no nie jest to aż tak rychłe z pewnością. Otworzyłem również internet, wpisałem w wyszukiwarkę, czy z hospicjum da się wyjść, czy ludzie tam się potrafią wyleczyć, wyzdrowieć. No i pojawiła mi się masa artykułów i to nie jakiś z tyłka, tylko z portali medycznych, okołomedycznych, że ludzie mogą wyjść z hospicjum, że to jest ponoć nawet krzywdzący stereotyp, że z hospicja się sprowadza do roli umieralni. I no serio, ja nie byłbym aż tak po prostu defetystyczny czy pesymistyczny. W hospicjum podleczają, może nie leczą, ale podleczają chorego, zajmują się odleżynami na przykład, tak? No, gdzie Konon ma z tym problem jakiś i jednak leczenie tutaj tego, no, jakby gojenie się, no to pochłaniałoby bardzo dużą ilość czasu, energii, też możliwości jakby jego ciała, jego organizmu. No i tam się tym no, zajmują, no, na pewno z o wiele większą troską niż Jacuśko się zajmował, albo taki Kosno. Dalej ten sam użytkownik się tam produkuje w komentarzach jakieś bzdury gada, na przykład, że W DPS-ie ponoć był zamach na jego brata, co jest bzdurą po prostu, no bardziej niedbalstwo raczej tam jakieś wystąpiło ze strony DPS-u i to było paręnaście lat temu, człowieku. No i tutaj jest kolejny komentarz przerzucający odpowiedzialność na widzów. Ja już się nie będę do tego odnosił, powiedziałem co powiedziałem na ten temat. No i ten sam użytkownik dalej się tam produkuje. Zapomina on takiej ważnej rzeczy, że jego pan, pan z gór, Centaur, sam twierdził, że Konon jakby nie jest do końca samodzielnie decyzyjny z powodu swojego upośledzenia i że podatny jest na bardzo różne rzeczy, więc on tu bzdury takie bredzi, kompletną propagandę, która nie ma żadnego sensu, nawet w tym lateksowo-benzo-szałowym świecie. Kolejny komentarz, tam przerzucający winę tym razem na Krzyśka, że w ogóle nie biorący pod uwagę tego, że on był tam nagrywany 24 na dobę i był izolowany od każdej osoby z zewnątrz. I jego źródłem utrzymania było 400 zł tygodniowo od Srawuncia. No i też no nie będziemy tutaj lateksowej hipokryzji czy lateksowego dwójmyślenia pokazywać, że tak jak właśnie Srawuncia kiedyś twierdził, że Konon bardzo łatwo jest się da poddać jakimś takim zachowaniom, a teraz twierdzi, że on jest samodzielnie zupełnie w 100% decyzyjny i zdrowy. No zdrowy to co najwyżej w Choroszczy może by był kiedyś. No i dwa ostatnie komentarze, no też no, po prostu obrażające tak naprawdę Konona. No, niektórzy twierdzą, że nie wiem, ja takie coś pisałem, no jak mówię, no proszę mi dowód pokazać i to tyle z wyśmiewania, wyjaśniania tego bajzlu umysłowego, jaki tam się znajduje na Krzyżowej, czy wśród wszystkich followersów kanału mlecznego, których, nie wiem, kilku chyba zostało tak naprawdę, bo nie wiem ilu tam, jak trzeba mieć nawalone we łbie, żeby to bagno dalej oglądać. Dziękuję wam za oglądanie, a teraz taka sekcja memiczna nastąpi. I tak w ogóle zapraszam na mojego Discorda, dostać się do niego można po kontakcie mailowym. Adres rzecz jasna w opisie.